Cześć, z strony Creeper YT Game i witam was w odcinku, gdzie no robię reakcję na wasze memy, które zrobiliście na moim kanale, czyli memy, no Krecha Creeper YT Game. Wybrałem sobie 11 memów, bo nie chciałem wszystkich dać, bo też były trochę no dziwne, więc wybrałem sobie 11 i w tym odcinku właśnie powiem, ale jak nie jesteście na mojej grupie, to napiszcie mi, że chcecie dołączyć do grupy. Ja wam podam moją nazwę, znaczy wy podacie swoją nazwę, podacie swoją, ja wtedy was zaproszę i dołączycie wtedy. Ja was zaproszę. Tutaj pisałem, róbcie tu memy o moim kanale, to może zrobię z tego film, nie? I wybrałem 11, więc widzimy się przy pierwszym memie. Kiedy mówisz, że Creeper nie jest najlepszym youtuberem na świecie, gówno prawda, bo jest. No znaczy nie wiem, w jaki sposób to skomentować. No znaczy dla innych ludzi jestem najlepszy dla nich, ale dla innych to nie. Ja nie jestem taki najlepszy. Ja myślę, że jestem taki 50 na 50. To rozumiecie chyba, o co chodzi. No dobra. Kiedy znalazłeś taki kanał jak Creeper YT Game i spędziłeś 12 godzin z jego filmami? Moje filmy trwały 12 godzin? Tak wszystkie połączyć. Może 578 filmów? Może 12 godzin było. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Nie. Znaczy nie sprawdzałem, ile czasu oglądania jest w ogóle. Ale jak widziałem, to mam chyba 440 godzin oglądania przez was, przez widzów. I zróbcie mi takie coś, żebym mógł... Wiecie chyba, o co chodzi. Bo wy nie zostawiacie subskrypcji, a 50% nie subskrybuje, więc zróbcie to dla mnie, bo już od 8 miesięcy prawie chcę wbić te 1000 subskrypcji. Dalej nie mogę, więc zróbcie to dla mnie. Dziękuję za wysłuchanie. Creeper. Kiedy Creeper chce wbić 1000 subów, a ma 999 i tu mu dajesz suba. No nie wiem, czy już taka zła minka będzie, <laughs> ale to w sumie to jestem ja, to jestem 100% ja. <laughs> Ja mam zawsze taką reakcję, kiedy mi suba nie stawiacie. <laughs> To jest 100% prawda, muszę powiedzieć. Nawet nie będę tutaj, no, komentował, bo to jest stara, stara prawda, więc przejdźmy sobie do kolejnego. Creeper, kiedy ktoś inny jest mistrzem Golden YouTube, Creeper, kiedy on jest mistrzem Golden YouTube. <laughs> To jest prawda, ale ja nie byłem czempionem Golden YouTube, chyba że chodzi ci o ten pierwszy odcinek, no to może być. Ale przy tym drugim to miałem ten Extreme RSN dwa razy. Miałem chyba drugie miejsce w ogóle trzymania tego pasa, pierwszy był świstak. Kiedyś policzyć to.
Naprawdę, ten mem jest świetny. Nieważne, że zrobiony w kilka minut. Ważne, że jest. Lećmy sobie dalej. Kiedy dzwonisz do Creepera pijany, mówiąc mu, że ma fajne filmy. I tutaj tego też nie rozumiałem, ale o co chodzi z tym pijanym. Tu jest oczywiście ten, to nie jest ten palec mój. Nie wiem, o co chodzi z tym pijanym, że czy ja nie lubię fajnych filmów? No, znaczy ktoś mówi, że ma fajne filmy, ktoś mówi, że mam po prostu do dupy. Nie, takie rzeczy po prostu trzeba przemilczeć. Czyli trzeba to dokonać w życiu. Rozumiecie chyba, o co chodzi. To jest dobre. Kiedy Creeper i jego koledzy brali coś przed odcinkiem Be Like. Nie wiem, w jakim sensie. <laughs> Nie wiem, w jakim sensie brać, ponieważ my nic nie bierzemy przed nagrywkami. Jesteśmy dosłownie trzeźwi. Jesteśmy dosłownie trzeźwi. Nic nie bierzemy. Nic nie bierzemy. Zrozumcie mi, ja nic nie biorę przed filmami. Ja taki jestem, nie jestem wcale pijany na tych filmach. Że nie umiem wymówić jakiegoś słowa, tylko mówię 40 razy, aż dobrze powiem. Ja po prostu tak mam, więc nie jestem pijany. Ja <laughs> nigdy alkoholu nie piłem, więc nawet nie wiem, jak to jest. Chińczycy, Japończycy mi przylecieli, no. Każdy youtuber, skoro mam 3 filmy, to wrzucę je w 3 różne dni. Creeper, wrzucę je w jeden dzień. Słuchaj, <laughs> ja mam jeszcze chyba 5 filmów nagranych. Jezu, no Chińczycy tutaj są, no. Czy to jakiś film japoński na Netflixie? Jak wy tego nie słyszycie, to dobrze. <laughs> Proszę, nie słyszcie tego. Kiedy ktoś napisze Creeperowi, że siedzi w jego szafie. <laughs> To jestem ja. Kiedy nie zostawicie mi subskrypcji. Co ty robisz? Nie subskrybujesz mojego kanału? Nie wiem, czy to będą 11 mów. Jeśli będzie mniej lub więcej, no to zrozumcie mnie, nie? Kiedy Creeper wrzuci film, on trwa tylko 30 sekund. To tego tutaj nie rozumiem. Jak 30 sekund, ponieważ mój film trwa tylko 2 minuty, więc nie wiem, o co chodziło, chyba że liczysz intro. No to masz pionę. Zobaczmy kolejnego mema, kiedy Creeper nie nagrywa filmów, jego fani. No byliście smutni, że nie nagrywałem wtedy przez tą przerwę z egzaminami. Jeszcze wtedy miałem odłożone egzaminy, ale muszę wam powiedzieć, że może dobrze mi poszło. Z egzaminu matmy 50% jest git. Z matmy nic nie umiałem, ale strzelać umiałem. Zobaczmy, kiedy Creeper wrzuca odcinek z FIFA. Taka twarz tutaj, pieska. Widzowie, którzy chcieli WW. Widzowie, którzy i tak dali łapkę w górę. Nie rozumiem, o co chodzi, że wy FIFA nie chcieliście, czy co? Bo nie rozumiem, nie? Nie rozumiem tego w ogóle, oblicza tego mema. Nie zrozumiem i nie będę rozumieć. Że wy FIFA nie lubicie, to możecie mi napisać, że co ma być, jaką serię byście chcieli zobaczyć teraz. No, Chińczycy, idźcie stąd, no.
Nie rozumiem tych moich Chińczyków. Tym akcentem kończymy dzisiaj odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Zostawcie tą subskrypcję, no proszę was. Jeszcze łapę w górę i komentarz, żeby było mi miło. Trzymajcie się i cześć.